Najbardziej przerażające atrakcje turystyczne na świecie. pięć. W Kolumbii znajduje się El Peñón de Guatapé, gigantyczny, dwustodwudziestometrowy kamienny monolit. Jedyną drogą na jego szczyt jest sześćset pięćdziesiąt dziewięć stromych schodów wbudowanych w naturalną szczelinę skały, które z daleka wyglądają jak gigantyczny suwak. Wspinaczka jest ekstremalnie męcząca i przyprawia o lęk wysokości. cztery. W Soweto w R P A dwie stare wieże chłodnicze elektrowni przekształcono w centrum sportów ekstremalnych. Najstraszniejszą atrakcją jest swobodny spadek na siatkę rozpiętą czterdzieści metrów niżej. Co najbardziej przerażające, skok odbywa się bez żadnych zabezpieczeń. Uczestnik po prostu spada swobodnie, a jego jedyną nadzieją jest siatka na dole. trzy. Mieszkańcy odizolowanej chińskiej wioski Yushan przez lata mieli tylko jedno połączenie ze światem. Była to długa na kilometr, stalowa lina rozciągnięta nad wąwozem o głębokości prawie pięciuset metrów. Codziennie podróżowali w otwartej, metalowej klatce, którą napędzał mały silnik spalinowy. dwa. W Etiopii, na szczycie skalistej góry, znajduje się kościół Abuna Yemata Guh, uważany za najbardziej niedostępny na świecie. Aby się do niego dostać, wierni muszą wspinać się boso po niemal pionowej, trzystumetrowej ścianie skalnej, a następnie przejść wąską półką nad przepaścią bez żadnych zabezpieczeń. jeden. Na chińską świętą górę Huashan prowadzi szlak uważany za najniebezpieczniejszy na świecie. Najgorszy jego odcinek to trasa po wąskich, drewnianych deskach przybitych do pionowej, skalnej ściany na wysokości prawie dwóch tysięcy metrów. Jedynym zabezpieczeniem są łańcuchy, których trzeba się trzymać, by nie spaść w przepaść.